Cześć, ja jestem Darek i współtworzę Więcej niż Matura. W tym krótkim nagraniu chciałbym Ci krótko opowiedzieć i pokazać, jak wygląda nasza baza zadań Więcej niż Matura, czyli aplikacja do rozwiązywania zadań maturalnych, do monitorowania swojego przygotowania w trakcie rozwiązywania zadań maturalnych, która daje możliwość konsultacji swoich odpowiedzi z egzaminatorami, czy też nawet innymi osobami uczącymi się do matury. Jest to aplikacja, która całkowicie zmienia sposób, w jaki przygotowujemy się do matury i która dostępna jest zarówno w wersji desktopowej na portalu Więcej niż Matura, jak i od 15 września 2025 roku również w formie aplikacji mobilnej. Także spójrzmy, jak to wygląda w praktyce bezpośrednio na platformie. Tak wygląda baza zadań na kursie z biologii, zaraz po tym jak wejdziemy w zakładkę baza zadań. Ale co ważne, ja teraz wytłumaczę Ci całą bazę zadań, jak ona działa na przykładzie kursu z biologii, ale tak samo działa to na chemii, gdzie znajdziesz również wszystkie filtry, możliwość rozwiązywania zadań w kilku trybach, statystyki, jak i różne bazy zadań. Podobnie na matematyce rozszerzonej, gdzie dodatkowo znajdziesz zadania adaptowane CKE, dlatego że zdecydowaliśmy się po prostu poszerzyć bazę i jeszcze więcej tych zadań dla matematyki przygotować, bo po prostu w tej formule ich jest relatywnie mało dostępnych tych oficjalnych zadań CKE. Tak samo wszystko to działa na matematyce podstawowej. Tutaj również znajdziesz filtry, możliwość znajdywania po formule, po występowaniu, jak i rozwiązywania różnymi trybami, czy statystyki rozwiązywania zadań. I teraz wiele rzeczy wymieniłem, ale przejdźmy do szczegółów, czyli zobaczmy sobie właśnie na przykładzie tej biologii krok po kroku, jak wygląda nasza baza zadań i jak ona usprawni Twoją naukę do matury. Po zalogowaniu się na platformę zawsze lądujemy na kursie. Same zadania są dostępne również w kursie, w lekcjach, czy teoretyczno-zadaniowych, czy odtwórkowo-zadaniowych, ale takim miejscem, które nas najbardziej interesuje w tym kontekście, w którym dzisiaj jesteśmy, jest oczywiście aplikacja bazy zadań. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Przede wszystkim na samym początku zawsze powita nas plan nauki. No i oczywiście same statystyki rozwiązywania zadań, które pokażą nam, ile zadań mamy rozwiązanych, jak nam idzie, jaki mamy średni wynik poprawności rozwiązywania zadań, zarówno w trybie samodzielnym, jak i w trybie ze wskazówkami. Poza samymi statystykami i naszymi planami możemy oczywiście znaleźć sobie zadanie po numerze i to znajdywanie zadania po numerze działa w taki sposób, że jesteśmy w stanie zadanie, które kiedyś sobie wydrukowaliśmy, rozwiązaliśmy na przykład na papierze, po tym numerze zadania znaleźć i do niego wrócić. Tak, także tutaj jest numer zadania jakby w naszej bazie, a nie ten numer zadania, który konkretnie był na maturze. Idąc dalej mamy taki tutorial, poradnik, jak korzystać z bazy zadań, jak się uczyć. No i tutaj mamy odpowiedzi na konkretne pytania, takie dłuższe wideo instruktażowe, inne niż to, w którym to doradzamy, jak ustawić te plany, jak z tego korzystać, dlatego że, no cóż, przygotowanie do matury to wcale nie jest taka oczywista kwestia i trochę tych rzeczy trzeba przeanalizować, trochę decyzji podjąć, żeby ułożyć tą naukę pod siebie, czyli w odpowiedni sposób spersonalizować. I idąc dalej mamy oczywiście nasze wspomniane zadania maturalne. Zadania maturalne, które są poukładane w gotowe zestawy, które są dostępne w postaci konkretnych filtrów. I dla przykładu mamy zadania obowiązkowe, czyli te zadania, które są wymagane do zrealizowania w tej formalnej części kursu.
I te zadania możemy sobie na różne sposoby tutaj filtrować. Czy to poprzez użycie gotowych filtrów, czy to poprzez wyszukanie konkretnej frazy, która nas interesuje. I teraz co nas tutaj takiego dla nas jest ważnego? Przede wszystkim mamy różne rodzaje filtrów, tak? Czyli od działów, czyli możemy sobie odfiltrować wszystkie zadania z biologii komórki, z chemii życia, energii metabolizmu i tak dalej. Możemy konkretną lekcję odfiltrować, dzięki czemu realizując kurs możemy po prostu sobie dodatkowo przerobić ten materiał, który był realizowany w części teoretycznej kursu, ale możemy też poszukać konkretnych pojęć, tak? Czyli na przykład jeśli chcemy konkretnie o wiązaniach chemicznych albo o związkach organicznych zadań, jakieś zadanka porozwiązywać, to też jest taka możliwość, żeby sobie je odfiltrować. Teraz akurat w przypadku replikacji DNA i 9 zadań z replikacji DNA w bardzo prosty sposób znaleźliśmy. Co ważne, są też takie filtry, które najczęściej nas interesują w przygotowaniu do matury, czyli egzaminy. Innymi słowy arkusze maturalne, w ramach których możemy w bardzo fajny, wygodny sposób sobie odfiltrować te zadania po konkretnej formule, po konkretnym egzaminie, na przykład matury w formule 2023 w maja 2024 czy nawet 2025. I co ważne, mamy również filtr występowanie i zgodność z podstawą programową. Występowanie to jest to oznaczenie, kiedy dane zadanie się pojawiło na maturze, a zgodność z podstawą to jest to, czy dane zadanie przygotowuje do danej formuły, tak? Czyli na przykład tu mamy zgodność z podstawą programową 2023, czyli to zadanie, ta wiedza będzie bezpośrednio wymagana na tym egzaminie, która odbywa się w tej formule, co oczywiście nie oznacza, że nie warto rozwiązać innych zadań, bo każde to zadanie ćwiczy umiejętność rozwiązywania zadań, ale jeśli chodzi o tematykę, no to stricte tutaj ta zgodność z podstawą programową to jest bardzo ważny element tego przygotowania, w szczególności jeśli uczymy się z wielu przedmiotów, rozwiązujemy wiele zadań, z wielu baz się uczymy i po prostu musimy odpowiednio naszą uwagę sfokusować na jakimś konkretnym wąskim wycinku. Jeśli chodzi o same zadania, to one są dostępne w bazie z możliwością do rozwiązania w jednym z trzech trybów. Rozwiąż samodzielnie, rozwiąż ze wskazówkami i zapoznaj się z wyjaśnieniem. I to jest tak naprawdę jedna z bardzo ważnych cech i plusów bazy zadań Więcej niż Matura, czyli to, że każde z zadań w tej bazie jest wyjaśnione krok po kroku. Tak jak tutaj widzicie, każde z tych zadań ma kroki wyjaśnienia, ma opis tych kroków i ma do danych kroków podpięte dodatkowe materiały. Na przykład przypis, który tłumaczy, co to znaczy czasownik operacyjny uzupełni. Dodatkowo zawsze dostępne wybrane wzory i stałe fizykochemiczne na biologii, chemii, fizyki, tak żeby można było sobie tutaj wygodnie w trakcie nauki do nich wracać, jak i podpięte moduły treści z tej części teoretycznej kursu, w ramach której po prostu uczyliśmy się po raz pierwszy teorii, który musieliśmy przyswoić do tego, żeby tą teorię zrozumieć i która to teoria bezpośrednio nawiązuje do tego jednego etapu rozwiązania zadania maturalnego. Więc tak wygląda ten tryb z wyjaśnieniami krok po kroku. Analiza tych wyjaśnień jest ważnym etapem nauki, w szczególności kiedy rozwiązujemy zadanie w trybie samodzielnym, Widzimy, że nasza odpowiedź jest inna albo nie wiemy, jaka jest prawidłowa odpowiedź, wtedy sobie włączamy te wyjaśnienia i wracamy do nich po to, żeby je dokładnie przeanalizować. Ten tryb rozwiązywania samodzielnego jest w sumie domyślnym, najczęściej wybieranym, dlatego że on nam pozwala samodzielnie rozwiązać zadanie, sprawdzić się i zmierzyć czas, jaki potrzebowaliśmy, żeby rozwiązać to zadanie. Więc moment, w którym kliknęliśmy wybierz tryb samodzielny, to jest moment, w którym zaczyna liczyć się czas. W tym momencie sobie rozwiązujemy to zadanie, tutaj mamy treść zadania i polecenie, no i możemy sobie to zadanie dodatkowo oznaczyć jako niepewne, dzięki czemu później możemy w prosty sposób znaleźć te wszystkie zadania w bazie poprzez filtr niepewna odpowiedź i no i po prostu sobie te zadania, które nam sprawiły trudność, jeszcze raz do nich wrócić. Ale też nie ma co się martwić, bo jeśli tego nie klikniemy i popełnimy błąd w zadaniu, to później baza zadań te wszystkie nasze błędy i tak w osobnym miejscu wylistuje, więc jeszcze jest nawet drugi sposób taki dodatkowy, który również listuje wszystkie te trudności, które miały miejsce w trakcie naszej nauki z zadaniami maturalnymi. Więc sprawdźmy sobie odpowiedź. Jak widzicie, tutaj 45 sekund potrwało to rozwiązywanie zadania i ten czas jest ważny, tak? Dlatego, że około 5-6 minut na maturze jest na jedno zadanie, więc my w trakcie pracy z tymi zadaniami staramy się też sprawdzać, czy to tempo jest odpowiednie i praca nad tym tempem ma duże znaczenie. Oczywiście to jest pewna średnia, na niektóre zadania będziemy potrzebować więcej czasu, na niektóre mniej, ale warto się trzymać tych 6 minut złotych, bo to po prostu nam będzie pomagać. Analizujemy sobie tą odpowiedź, no i tutaj analizujemy punktację z oficjalną z kluczem. Możemy sobie jeszcze sprawdzić, jak dokładnie to w podstawie programowej jest zaakcentowane to wymaganie, które realizuje to zadanie maturalne, no i później dajemy sobie odpowiedź, zaznaczając ją, mamy komunikat, że zapisano, czyli już w bazie to zadanie będzie po pierwsze liczyło się jako rozwiązane, a po drugie rozwiązane poprawnie. No i tutaj, gdzie wydarza się cała magia, to oczywiście w dyskusjach, tak? Teraz dlaczego? Dlatego, że jak klikniemy sobie pokaż wszystkie wyjaśnienia, to możemy sobie wrócić do tych wszystkich wyjaśnień, zobaczyć, co tam się działo, ale jednocześnie zobaczyć, jak to zadanie było rozwiązywane przez inne osoby i co takiego nasi korepetytorzy, nauczyciele powiedzieli na temat tych propozycji rozwiązań. I też jeśli chcemy sobie poczytać, to możemy i jeśli chcemy dodatkowo naszą własną odpowiedź skonsultować, no to oczywiście jest taka możliwość i wystarczy po prostu, że to pytanie w tym miejscu zadamy, tutaj klikając o ten przycisk. Jeśli chcemy sobie na szybko dodatkowo coś dopytać, jakieś konkretne słowo, jakieś pojęcie w trakcie rozwiązywania zadania, no to też pamiętajmy, że w każdym miejscu portalu Więcej niż Matura jest dostępny asystent nauki AI, który bazuje na treściach naszych w naszym kursie. Innymi słowy, on jest tak uczony, żeby po prostu udzielał odpowiedzi na poziomie licealnym, zgodny z podstawą programową, dzięki czemu po prostu te odpowiedzi nie są przeładowane i są adekwatne w punkt tego, co maturzyści powinni wiedzieć na maturze. Mamy jeszcze ten tryb pośredni, czyli tryb ze wskazówkami. I ten tryb to jest taki tryb, w którym my możemy pomiędzy rozwiązaniami konkretnych kroków poprosić system o wskazówkę, tak jak tutaj widzicie, tak? Dzięki czemu możemy trochę tak No właśnie, te zadania, gdzie w sumie czujemy, co trzeba zrobić, ale gdzieś tam nam brakuje jakiegoś pojedynczego niuansu, to po prostu możemy poprosić tą wskazówkę, dzięki czemu może ona nas konkretnie odblokuje i pomoże nam tak naprawdę samodzielnie to zadanie prawie rozwiązać. To jest ważne, dlatego że dzięki temu jesteśmy w stanie wykazać się wiedzą, a to z punktu widzenia codziennej nauki jest bardzo ważny element naszego codziennego przygotowania. Możemy też, tak jak wcześniej Wam pokazałem, do każdego jednego kroku zapoznać się z wyjaśnieniami i dodatkowymi pytaniami, które zarówno zadajesz Ty, jak i tysiące osób, które uczą się na portalu Więcej niż Matura. Dobrze, z ważnych rzeczy pamiętaj, że każde zadanie możesz sobie zapisać do swojej kolekcji i później znaleźć się tutaj w takim specjalnym trybie zapisane przez Ciebie, dzięki czemu konkretne zadania będą w bardzo łatwy sposób wyszukiwalne. I też pamiętaj, że nasze filtry działają addytywnie, tak? Czyli de facto możesz załączyć sobie kilka filtrów z różnych kategorii i sprawdzić, które zadania spełniają wszystkie te kryteria, co pozwoli Ci też czasami w bardzo fajny sposób odfiltrować wszystkie zadania. Dla przykładu, jeśli chcesz zobaczyć sobie zadania rozwiązane kiedykolwiek błędnie i jednocześnie zobaczyć, co to jest za zadanie, które rozwiązałem błędnie, no to jest to możliwe. Wystarczy, że sobie zaznaczymy ten filtr, którakolwiek odpowiedź błędna, następnie przejdziemy do działów i zobaczymy, że ten błąd był bioróżnorodności i klasyfikacji, a jak sobie nawet zjedziemy jeszcze niżej, to możemy wejść w pojęcia i zobaczyć, że ten błąd dotyczył bakteriofagów. Co ciekawe, tak? To jest bardzo fajna rzecz, w szczególności na tym etapie bliższym końca nauki, kiedy jesteśmy po realizacji kursu, jest miesiąc, dwa do matury i wtedy szlifujemy wiedzę, analizujemy nasze błędy, analizujemy nasze przygotowanie, doczytujemy, no to właśnie to filtrowanie, analiza tak naprawdę całej swojej nauki jest ważnym elementem przygotowania, który pozwoli Tobie nadać odpowiedni priorytet tym ostatnim dniom przed egzaminem maturalnym. No, także tak to wygląda na komputerze, a spójrzmy jeszcze, jak to wygląda bezpośrednio na telefonie. No dobrze, spójrzmy, jak to wygląda bezpośrednio w aplikacji. Tak jak widzisz, w aplikacji mobilnej Więcej niż Matura, która dostępna jest od września 2025 roku, mamy kurs, mamy repetytorium, mamy bazę zadań, mamy odtwórki, czyli wszystkie tak naprawdę funkcje i moduły platformy, które dostępne są bezpośrednio na pełnej wersji portalu, na komputerze czy tablecie. Jeśli chodzi o bazę zadań, no to tutaj tak samo to wszystko działa. Możemy sobie ułożyć plan nauki, możemy w prosty sposób wejść od razu w listowanie naszych zadań i wybierać tryby rozwiązywania. Możemy sobie od razu przejść do filtrowania, gdzie możemy sobie te tutaj filtry zmienić i na przykład włączyć zadania z energii i metabolizmu. No i bezpośrednio tutaj możemy sobie te zadania z nimi pracować. Tak, od treści poprzez wybór polecenia. W tym przypadku tutaj weźmy sobie wyjaśnienia krok po kroku. No i tutaj, jak widzisz, te zadania krok po kroku możemy sobie analizować dokładnie w taki sam sposób, jak przed chwilą pokazywałem Ci na komputerze.
co, no cóż, pozwala po prostu uczyć się wygodniej, efektywniej i jednocześnie też zapoznawać się na spokojnie z komentarzami, odpowiedziami, które do nas spływają od nauczycieli czy od innych osób i możemy też dzięki temu po prostu sobie analizować te trudniejsze zadania, które, tak jak tutaj widzisz, no rodzą czasami bardzo, bardzo dużo ciekawych dyskusji i w szczególności kiedy popełniamy błąd, no to przeanalizowanie tych dyskusji stanowi bardzo, bardzo, bardzo ważny element. Po przejściu, po rozwiązaniu idziemy dalej, wybieramy polecenie i zaczynamy naukę z kolejnym zadaniem. Jak widzisz, aplikacja bazy zadań Więcej niż Matura to coś więcej niż tylko proste narzędzie do przeglądania zadań. Tam możesz rozwiązywać zadania, możesz je analizować, możesz do nich wracać, możesz sprawdzać swoje statystyki, możesz filtrować zadania po bardzo wielu aspektach i niuansach, możesz sobie sprawdzić, które zadania wymagają ponownego odtworzenia, możesz spojrzeć na to, jak tysiące osób odpowiadały przed tobą, które z nich pytań i odpowiedzi były zaliczone, a które nie i dlaczego. No, możesz wspierać się asystentem nauki AI, który w toku rozwiązywania będzie dla Ciebie wsparciem. Możesz również sprawdzać jakieś tipy egzaminacyjne, pułapki, wszystko to bezpośrednio dostępne w aplikacji mobilnej, jak i na desktopie w pełnej wersji portalu. I tutaj też zaznaczę, to ważna informacja, że jeśli uczysz się z nami jakiegokolwiek przedmiotu, na przykład z matematyki, ale w formie z korepetycjami, to dostajesz dostęp do wszystkich innych przedmiotów, tak? Czyli biologii, chemii, a także innych przedmiotów przyszłości. I masz również dostęp do tych baz zadań, również dostęp do repetytoriów i innych modułów, takich jak na przykład moduł kursu. Także zwróć na to uwagę przy planowaniu swojej nauki, gdyż im większej liczby przedmiotów się uczysz Więcej niż Matura, tym cała nauka po prostu będzie lepiej zorganizowana, łatwiejsza, no i będziesz mieć dostęp do większej ilości treści bezpośrednio z naszego portalu. A tymczasem, cóż, zapraszam do przetestowania demo, do wejścia na portal Więcej niż Matura i rozpoczęcia nauki. Do zobaczenia.